The Champions! Wracamy z Ligą Mistrzów. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Ja nazywam się Damian Maciuszek, damo boss. Jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Przechodzimy do fazy playoff. Zanim to nastąpi, chciałbym Wam przedstawić tabelę. Moi drodzy, w top osiem znalazło się aż pięć angielskich zespołów. Arsenal, Liverpool, Tottenham oraz Chelsea i Manchester City, więc angielskie kluby naprawdę dominują w Lidze Mistrzów. Teraz jeszcze w strefie playoff będziemy mieli szósty angielski zespół, miejsce dwunaste po fazie ligowej zajęło Newcastle, Bayern Monachium drugie miejsce, Barcelona piąta, Sporting Lizbona siódme. Naprawdę ciekawe nas mecze czekają jeszcze w playoffach, dlatego że na dziewiątym miejscu mamy Real Madryt, dziesiąty był Inter, jedenasty P, jedenaste miejsce zajął zespół Paris Saint-Germain, trzynasty Juventus, czternasty Atletico Madryt i resztę widzicie obecnie na ekranie. Co najbardziej zaskoczyło? Na pewno trzydzieste miejsce Napoli. Zespół z Neapolu żegna się w tym sezonie już z Ligą Mistrzów po fazie ligowej, więc to na pewno takie ciekawe zaskoczenie. Król strzelców. Moi drodzy, trzynaście bramek w tym sezonie Ligi Mistrzów ma strzelone Kylian Mbappé. Naprawdę Francuz radzi sobie bardzo dobrze, nie tylko w lidze hiszpańskiej, ale również w Lidze Mistrzów. Barcelona, tak jak wiemy, wczoraj przegrała dwa jeden z Gironą i to Real Madryt jest na ten moment liderem Ligi Hiszpańskiej. Przed Realem, przed Kylianem Mbappé. Oczywiście kolejne mecze w Lidze Mistrzów. Zobaczymy, czy doprowadzi Real do triumfów dzięki swojej bardzo dobrej skuteczności. Czy warto obstawiać Kyliana jako strzelca? No myślę, że z Benficą można. Można się oczywiście o to pokusić po tym, ile goli strzela i jakim zespołem jest Benfica. Przede wszystkim w meczach z Realem Madryt, ale do tego jeszcze sobie przejdziemy. Co nas czeka w playoffach, czyli tak zwana jedna szesnasta finału. Galatasaray zagra dzisiaj w pierwszym meczu z Juventusem. Następnie mamy trzy mecze. Właśnie wspomniana Benfica z Realem Madryt, Borussia Dortmund, Atalanta, Monaco, Paris Saint-Germain, czyli wylosowała nam się francuska para. Już jutro i jutrzejsze mecze też, też będę dzisiaj analizował. Azerski Karabach Agdam zagra z Newcastle, norweskie Bodo Glimt z Interem Mediolan. Nie bez <laughs> powodu założyłem dzisiaj koszulkę Interu. Piotrek Zieliński radzi sobie bardzo dobrze.
Rozgrywa najlepszy czas w karierze i Inter jest w stanie doprowadzić do naprawdę mocnych triumfów. Wiemy, że z Napoli wygrywał Ligę Włoską, prawdopodobnie teraz też wygrają Ligę Włoską, ale kto wie, może znowu będzie finał Ligi Mistrzów, a czy będzie powtórka, czyli aż tak przegrany jak z Paris Saint-Germain, to się dopiero okaże. Zespół z Belgii, Klub Bruges zmierzy się u siebie z Atletico Madryt. Atletico też jest naprawdę ciekawym case'em, do tego przejdziemy. I Olympiakos Pireus, Bayer Leverkusen. Taką mamy ósmą parę. Okej, moi drodzy, przechodzimy do podobnego formatu, ale tylko w jednej części jak z Ekstraklasą, czyli robię ankiety. Robię ankiety i pokazuję Wam, co społeczność sądzi. Jeśli chodzi o mecz Galatasaray z Juventusem, no to tutaj większość z Was jednak stawia na Juventus. Jest to pięćdziesiąt pięć procent. Następnie mamy remis oraz zwycięstwo Galatasaray. Jak sobie spojrzymy na head to head, ostatni raz te zespoły mierzyły się w dwa tysiące trzynastym roku, jeszcze w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Galatasaray u siebie wygrali jeden zero, a w Turynie było dwa dwa. Pamiętajcie, że to, co znajduje się w tym materiale, na tym kanale, to nie jest żadna porada inwestycyjna. Luźne typy, luźne sugestie, jeśli to wykorzystacie, żeby ogrywać wspólnie ze mną bukmachera, to bardzo z tego powodu się cieszę. Chociaż Liga Mistrzów jest według mnie po Ekstraklasie rozgrywkami, które no nie warto obstawiać, no bo w europejskich pucharach może wydarzyć się dosłownie wszystko. Ale zarówno Ekstraklasa, jak i właśnie Liga Mistrzów, Liga Europy robią na tym kanale spore wyświetlenia i dlatego to dla Was nagrywam. Dzisiaj bez moich kuponów, jeszcze bez moich kuponów. Szczerze powiedziawszy, myślałem o tym, żeby może coś obstawić, ale mówię, no nie, nie będę. Tak jak na polską Ekstraklasę, okej, Legię sobie obstawiłem, ale tak dla jaj za tysiaczka, tak Ligi Mistrzów nie będę obstawiał, ale może dla Was też ta analiza nie posłuży tylko do ogrywania bukmacherów, bukmachera, bukmacherów, ale przede wszystkim też do jeszcze większej świadomości piłki, może jakąś wiedzę też dzięki temu materiałowi zdobędziecie, co mnie będzie bardzo, bardzo cieszyło. Galatasaray zagra z Juventusem. Nie patrzmy na head to head, no bo to był rok dwa tysiące trzynasty. Większość z Was obstawia Juventus. Szczerze powiedziawszy, dlaczego nie dałem W dwa, tylko w sugerowanych typach jest X dwa. Dlatego, że Juve gra na wyjeździe. Jeśli graliby u siebie, no to myślę, że tą jedyneczkę bym obstawił. B T T S-a też się spodziewam i tak szczerze prędzej dla mnie remis będzie, niż Juventus wygra na dosyć ciężkim terenie w Stambule z Galatasaray. Jeśli chodzi o Galatę, przegrali na wyjeździe z Manchesterem, Manchesterem City dwa zero, u siebie zremisowali z Atletico jeden.
jeden, przegrali na wyjeździe z Monaco jeden zero, przegrali u siebie z Royal Union jeden zero, wygrali na wyjeździe trzy zero z Ajaxem, trzy jeden z Bodo Glimt u siebie i nas najbardziej z fazy ligowej jednak interesuje to, że Galatasaray w Stambule potrafili wygrać jeden zero w, z Liverpoolem. Wiemy, że zarówno w fazie ligowej Galata, jak i Juventus były zespołami overowymi. Tak pokuszę się o typ over dwa i pół, kurs jeden dziewięćdziesiąt. Myślę, że warte value rozważenia. Czy wejdzie? Prawdopodobnie tak, jednak tego bym nie był pewny, dlatego pamiętajcie, jeśli gracie już te główne typy, szczególnie z kursem jeden dziewięćdziesiąt, no to singiel. Nie łączcie tego w dubla bądź w trebla, bo coś może się oczywiście wykrzaczyć. Jaka jest formuła na Ligę Mistrzów? Główne typy liczymy pod statystyki, reszta to jest dodatek. Dodatek, czyli sugerowane typy. Co z tym zrobicie, to już jest oczywiście wasze. Następnie mamy rewanż, no bo pamiętamy, jak Benfica zagrała ostatnio z Realem Madryt. Wygrana cztery dwa, gol bramkarza Anatoliego Trubina i Benfica przeszła. Przeszła do fazy playoff, wylosowali Real Madryt. Większość z Was, bo już sześćdziesiąt dwa procent, czyli jeszcze więcej osób niż na Juventus, stawia na wygraną oczywiście królewskich. Wiadomo, Real Madryt zagra na wyjeździe, tak samo jak grali na wyjeździe w Lizbonie. dwadzieścia dziewięć procent, czyli prawie jedna trzecia i tak liczy na Benfikę. No i szczerze powiedziawszy, nie zdziwiłbym się, gdyby Benfica tutaj zaskoczyła. Remis dziesięć procent, remisów według mnie też raczej nie będzie, więc przechodząc sobie już do meczu, wszystko widzicie na ekranie. Co najciekawsze, te dwa zespoły mierzyły się ze sobą dwukrotnie. Raz jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku w sparingu, wtedy to Benfica wygrała pięć dwa. No i ostatnio dwudziestego ósmego stycznia, czyli nieco ponad dwa tygodnie temu, Benfica również u siebie wygrała z Realem Madryt jeszcze w fazie ligowej cztery dwa. Więc widzimy bardzo dużo overów. Widzimy to, że Benfica wygrywa, jednak i tak dałem W dwa. Czyli mimo wszystko Real jest jednak bardzo mocnym zespołem. Wiemy, jacy zawodnicy tam grają. Wiemy, że Kylian Mbappé, jeśli się zepnie, jeśli zagra w tym meczu, no bo to jest najistotniejsze, ale już chyba wróci po kontuzji, zagra w meczu, no to naprawdę pokaże klasę i może być naprawdę over z obu stron, czyli pokuszę się nawet o takie trzy dwa dla Realu, szczególnie, że no muszą, muszą coś udowodnić w Lizbonie, szczególnie trenerowi Jose Mourinho, więc tutaj jednak zwycięstwo Realu bardzo overowe nikogo nie zdziwi. Zobaczcie, jak niski kurs jest na B T T S. B T T S jest tylko i wyłącznie po kursie jeden sześćdziesiąt trzy, co bardzo rzadko się zdarza, więc jeśli nawet B T T S by wszedł, no to już mamy dwa gole. I jeśli jednego się dołoży, no to jeden siedemdziesiąt dwa w kasie, a to jest w tym meczu bardzo, bardzo realne. Over dwa i pół, jeden siedemdziesiąt dwa, jak najbardziej realne do zagrania. Możecie dać znać w komentarzu, jak wy oceniacie ten mecz i w ogóle fazę już play-off Ligi Mistrzów. Kto wygra mecz pomiędzy Borussią a Atalantą? Większość jednak stawia na gospodarzy. Ja też jestem zwolennikiem tego, że jeśli jakiś zespół jest mocniejszy, gra u siebie, no to można zagrać oczywiście zwycięstwo gospodarzy. Czy Borussia jest mocniejsza? To się dopiero okaże. Zagrali ze sobą w dwa tysiące osiemnastym roku w Lidze Europy, też w fazie play-off. Wtedy Borussia wygrała u siebie trzy dwa, później w Bergamo było jeden jeden. Wcześniej, rok wcześniej w dwa tysiące siedemnastym w Dort-, w Dortmundzie był sparring jeden zero dla Atalanty, więc mamy oczywiście bardzo, bardzo ciekawe case'y tutaj z tymi zespołami. Jednak oba te zespoły grają w fazie play-off. Przejdźmy sobie jeszcze, żeby zobaczyć znowu fazę ligową. siedemnasta Borussia, piętnasta Atalanta. Właśnie tak myślałem, że mimo tego gdzieś tam to były takie średniaki w fazie ligowej. Borussia zdobyła jedenaście punktów, Atalanta trzynaście. Nie liczyły się w top osiem, przeszli dalej. Może wydarzyć się wszystko, tak szczerze powiem, będzie to wyrównany dwumecz. Będzie to na pewno wyrównany pojedynek, dlatego kursy też nie są wysokie. Zagrałem tutaj bardzo, bardzo stabilnie. Dałem dwa jeden w correct score, jeden x mimo wszystko na Borussię Dortmund. Borussia gra u siebie, tak jak mówiłem, w takich meczach faworyci zawsze są w roli gospodarza. To znaczy gospodarze są w roli <laughs> faworyta, if you know what I mean. Moi drodzy, główny typ under trzy i pół. Nie spodziewam się wielkiej ilości goli. Prędzej dla mnie będzie under trzy i pół i nawet wygrana dwa zero albo jeden zero Borussii niż dwa dwa na przykład, tak? Czyli niż taki remis. Ok, dwa jeden każdego by ucieszył, no bo wtedy mamy i under trzy i pół i wchodzi B T T S jeden x, ale myślę, że ten under trzy i pół, jeden pięćdziesiąt cztery to jeszcze jest typ, który, który można jak najbardziej rozegrać w singlu. Pamiętajcie, że w singlu najlepiej grać jeden pięćdziesiąt plus. Jak są, jest coś niższego, no to nie bardzo, z tego względu, że no może być niespodzianka i ostatni tydzień też pokazał, że te niespodzianki się zdarzają. Girona bodajże była po kursie siedem pięćdziesiąt czy coś takiego wczoraj z Barceloną. Moi drodzy, zdecydowanie ciekawsze rzeczy dzieją się na elitebets V I P. Tutaj Ligi Mistrzów zazwyczaj się nie gra. Gra się bardziej niszowe mecze, bardziej przewidywalne, więc jeśli jeszcze Ciebie nie ma, jeśli chcesz odebrać swój bezpłatny dostęp na najbliższe trzydzieści dni, to kliknij sobie w link poniżej. Ja zadbam w tym czasie o klimę.
Bo jest gorąco. Jest połowa lutego, ale w Tajlandii jest bardzo, bardzo gorąco. I odbierz, odbierz swój bezpłatny dostęp. Jeśli klikniesz w link poniżej, zostaniesz przekierowany na Telegram do Kamila, on Ci wszystko wytłumaczy. Wytłumaczy Ci, jak możesz odebrać dostęp oraz przede wszystkim jak to rozgrywać, żeby zarabiać. Ponad tysiąc osiemset osób. Ja jeszcze sobie tak sprawdzę, ile dokładnie jest osób. tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem osób nam zaufało, grają na co dzień i ogrywają bukmachera, więc warto. Są tam na pewno bardziej wyniszowane, zdecydowanie lepsze typy niż na YouTubie, my, mimo tego, że YouTube też bardzo dobrze wchodzi, ale gramy, ogrywamy i wygrywamy, więc albo jako druga forma zarobku, albo zastąpisz nawet swój etat, czy jakiś mniejszy biznes, albo po prostu będziesz miał na jakieś takie dodatkowe przyjemności, to myślę, że warto mimo wszystko dołączyć do tej grupy. Następnie, następnie mamy spotkanie francuskich zespołów, czyli Monaco zmierzy się z Paris Saint-Germain. No i tutaj jest przewaga, przewaga zespołu z Paryża. W sumie się nie dziwię, dlatego że no Monaco w tym sezonie nie gra jakiejś niesamowitej piłki. Zarówno w lidze francuskiej, jak i w Lidze Mistrzów nie potrafią zaskoczyć. Czy to się zmieni? Zobaczymy. Jednak Paris Saint-Germain jest w roli faworyta, z tym się jak najbardziej zgodzę. Nie spodziewam się bardzo dużej ilości bramek, dlatego mamy kolejny under trzy i pół. Jeśli spojrzymy sobie na spotkania Monaco z tamtego roku, z P S G, zmierzyli się ze sobą trzykrotnie. Dwa razy było po jeden zero dla gospodarzy, raz w Monaco i raz w Paryżu dla Paris Saint-Germain. I jeszcze raz Paris Saint-Germain wygrało z Monaco cztery jeden. Jednak na wyjeździe będzie troszkę ciężej o tak overowy wynik, więc ja spodziewam się takiego nawet swobodnego dwa zero dla Paris Saint-Germain. Zobaczcie, to, że nie będzie B T T S-a, możemy zagrać po kursie dwa trzydzieści, co jest naprawdę bardzo dobrym kursem, no bo mamy ponad dwójkę, czyli pomnożony kapitał ponad dwukrotnie. Jednak jeden siedemdziesiąt dwa jest według mnie bardziej spokojniejsze niż zarówno W dwa, jak i to, że nie będzie B T T S-a, bo pamiętajmy, że to są dwumecze, czyli będą spotkania rewanżowe. Paris Saint-Germain nawet gdyby zremisowali jeden jeden z Monaco, no to wtedy W dwa nie wchodzi, B T T S No też nie wchodzi, ale under trzy i pół wchodzi. I zobaczcie, że under trzy i pół jest po lepszym kursie niż W dwa. A naprawdę Monaco może u siebie zaskoczyć i ten remis nie byłby przypadkiem. Tak jak widzicie, dałem B T T S, dałem W dwa, ale dałem to w sugerowanych typach. Najbardziej w tym meczu jestem pewny under trzy i pół.
Co tutaj mamy ciekawego? Kolejny mecz i ciekawe jest to, że tylko pięć procent dało na Karabach Agdam, ale przy tym na Newcastle dało mimo wszystko ok, ponad połowa, ale w tym tylko pięćdziesiąt siedem procent. Takiego remisu dawno nie widziałem, trzydzieści osiem procent na remis. Czy warto zagrać iks dwa w sumie? Dlaczego nie? Chociaż kurs pewnie byłby bardzo, bardzo niski. Dlaczego remis? Pewnie dlatego, że spotkanie będzie w Azerbejdżanie, więc Newcastle nie ma atutu własnego boiska. Czy Karabach jest w stanie zaskoczyć? Myślę, że maksymalnie jest w stanie wywalczyć remis. Bezpośrednio te dwa zespoły się jeszcze ze sobą nie mierzyły. Czy Karabach jest w stanie wywalczyć remis? Według mnie nie do końca. W dwa jako sugerowany typ jeden pięćdziesiąt. Mimo wszystko dajemy B T T S A dwa zero jeden, więc każdego to ucieszy. dwa jeden, wiem, że ledwo co under trzy i pół tutaj by wszedł, ale under trzy i pół jest po kursie jeden sześćdziesiąt, co według mnie też jest typem wartym rozważenia. Sami zastanówcie się, czy warto tutaj zagrać taki under trzy i pół, czy nie do końca. Karabach oczywiście może zaskoczyć, ale tak samo jak w spotkaniu Monaco z Paris Saint-Germain, powtórzę to raz jeszcze. jeden jeden nikogo nie zdziwi, W, W dwa wtedy oczywiście nie wejdzie, ale B T T S wejdzie i under trzy i pół też nam by wszedł. Jeśli wygra na przykład Karabach Agdam jeden zero, to nie mamy W dwa, nie mamy B T T S-a, ale under trzy i pół też jest, więc w pierwszych meczach, jeszcze takich spokojniejszych, undery trzy i pół wydają być mi się naprawdę bardzo rozsądną kwestią, prędzej niż over półtora, tak szczerze Wam powiem. Co się wydarzy, to dopiero się okaże już dzisiaj wieczorem, jak i jutro wieczorem. Czyli jutro mamy zespół, dwa zespoły w Norwegii. Bodo Glimt, Inter Mediolan. Co tutaj nas ciekawego czeka? Przede wszystkim to, że debiutują między sobą te zespoły. Bodo Glimt, jedna trzecia osób zagłosowała, trzydzieści jeden procent, pięćdziesiąt osiem procent na Inter. Remis według Was nie jest aż tak realny. Według mnie też tutaj nie będzie remisu, chociaż jeden dwa nie zagram. Tak szczerze, Bodo Glimt może być niespodzianką, ale nie do końca w, w spotkaniu z Interem Mediolan, który jest naprawdę na bardzo dobrej pozycji. Zobaczcie, to, że nie będzie B T T S-a, można ugrać po kursie dwa czterdzieści osiem. Czy Bodo Glimt coś u siebie strzeli? Jak już, to po stałym fragmencie gry, jak już, to nie będzie jakiś gol na wagę zwycięstwa oraz spotkanie nie, nie powinno być overowe. Zobaczcie również na to, że wcześniejsze mecze, jak graliśmy under trzy i pół, no to był kurs jeden sześćdziesiąt, był kurs jeden siedemdziesiąt dwa. Tutaj mamy najwyższy kurs, czyli jeden siedemdziesiąt siedem. Sporo bukmacherów, sporo osób myśli, że Bodo jest w stanie coś u siebie strzelić. Dlatego kurs na B T T S na pewno jest zdecydowanie niższy niż dwa czterdzieści osiem. Myślę, że okolice jeden sześćdziesiąt, jeden siedemdziesiąt. Tutaj byśmy troszkę to odwrócili. W, W dwa, czy to wejdzie? Zobaczymy, bo może być zarówno remis, ale jeden siedemdziesiąt siedem na under trzy i pół. Według mnie może to wejść. Może też się okazać, że Bodo Glimt wygrał u siebie na przykład trzy dwa. I wtedy nie wejdzie nic nam z tego, chociaż czasem warto zaryzykować i może to się będzie opłacało. Ale tak jak Wam wspominałem na początku, Liga Mistrzów nie jest mocno przewidywalna. Tutaj raczej się traci u bukmachera oczywiście niż wygrywa. Klub Bruges zagra z Atletico Madryt. I co nas czeka w przedostatnim meczu playoffów? Przede wszystkim to, że Atletico ostatnio to, co on rozgrywa, to jest po prostu coś niesamowitego. Po pierwsze, nawet połowa z Was nie dała na Atletico. Tak wyrównanego meczu chyba nigdzie nie było. Klub Bruges trzydzieści trzy, remis dwadzieścia pięć procent, Atletico czterdzieści dwa procent. Spójrzmy na ostatnie mecze z Atletico. trzy zero porażka z Rayo Vallecano, cztery zero wygrana z F C Barceloną. Porażka jeden zero z Betisem, wcześniej było pięć zero wygrana z Betisem, zero zero z Levante, dwa jeden porażka z Bodo Glimt, trzy zero z Majorką. Więc Atletico spina się na rywali zdecydowanie mocniejszych. Może idą po Puchar Króla, może wygrają Puchar Hiszpanii, to się dopiero okaże. Czy Liga Mistrzów będzie dla nich w zasięgu? To też się dopiero okaże, chociaż w losowaniu nie trafili źle. Z jednej strony, bo z drugiej, jak spojrzymy sobie na head to head, mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, faza ligowa. W Madrycie było zero zero, a w Brugi było dwa zero dla gospodarzy. Więc wtedy to zespół belgijski wygrał wcześniej w dwa tysiące osiemnastym, też się ze sobą mierzyli, też w rundzie grupowej Ligi Mistrzów zero zero w, Gru-, w Brugi i trzy jeden w Madrycie. Co się teraz wydarzy? iks dwa swobodne. B T T S jest, też na spokojnie można zagrać. Może będzie trzy jeden dla zespołu z Madrytu. Over dwa i pół. Tego się spodziewam. Dużo było underów, które tutaj zagrałem, ale myślę, że po tym, co robi teraz Atletico, to nie zdziwi mnie to, że Atletico wygra w Brugi na przykład cztery jeden.
Może tak się wydarzyć, a mogą przegrać trzy zero. To też się może wydarzyć, dlatego over dwa i pół jak najbardziej realny, a może będzie na przykład dwa dwa remis, to też wtedy wejdzie oczywiście ten over. Następnie mamy no prawdopodobnie Bayern w pozycji faworyta, ale prędzej do tego, że przejdzie dalej. Czy tutaj są w stanie wygrać? No według mnie nie do końca, bo Olympiakos, czyli zespół grecki, może jak najbardziej zaskoczyć. A zaskoczył już zespół z Leverkusen u siebie, gdy wygrał w fazie ligowej dwa zero właśnie w Pireusie. Więc co się wydarzy teraz? Według mnie albo Bayern już przyciśnie i naprawdę rozegrają świetne spotkanie, albo Olympiakos pójdzie za ciosem, powtórzy historię jeszcze z dwudziestego stycznia i wygra z Bayerem Leverkusen. To wszystko jest oczywiście realne. Gdybym miał obstawiać, to dwa zero. dwa zero dla którejś ze stron. Albo dla Bayeru Leverkusen, albo dla Olympiakosu. Under trzy i pół raczej realny i to, że nie będzie B T T S-a, też można zagrać po kursie dwa dwadzieścia. Czy rekomenduję Wam zagrać ten typ? Nie do końca, szczerze powiedziawszy, bo mamy jeden czterdzieści trzy, nie mamy dzisiaj z czym połączyć w jakimś dublu. Może ewentualnie coś z sugerowanych typów jeszcze sobie weźmiecie, połączycie. Tego nie grajcie w singlu, no bo to też się troszkę mija z celem. Oczywiście nie mijają nam się z celem typy z elitebets V I P. Jeśli jeszcze Ciebie nie ma na grupie, kliknij w link w opisie, dołącz bezpłatnie, wykorzystaj swoją szansę, korzystaj każdego dnia, ogrywając bukmachera. To by było na tyle, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Pamiętajcie, by w komentarzu napisać, co wy sądzicie. Łapki w górę, no bo o to wam, was nie prosiłem, więc teraz myślę, że pod koniec jak najbardziej możecie te łapki zostawić. No i subskrypcja kanału też jest mile widziana, jeśli dopiero teraz trafiliście na mój kanał, na ten materiał. Ogrywamy wspólnie bukmachera każdego dnia. Już jutro pojawi, pojawią się typy, predykcje na Ligę Europy, później może coś na Ligę Konferencji, szczególnie na polskie zespoły. Zobaczymy, co nas czeka. Ja oczywiście nazywam się Damian Maciuszek, życzę Wam zieloności, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!